Najważniejszą premierą Mazdy na tegorocznym salonie samochodowym w Genewie jest nowa Mazda pięć. Mazda pięć, czyli rodzinny minivan, który pomieści aż siedem osób i oczywiście ma mm, rozwiązanie przeniesione z poprzedniego modelu, czyli przesuwne drzwi boczne. Myślę, że docenią je wszyscy, którzy jeżdżą po mieście i parkują na ciasnych miejscach parkingowych, ale również drzwi przesuwne sprawdzą się w dalekich wyprawach. No zdecydowanie będzie łatwiej wsiadać i wysiadać. Jeżeli chodzi o gamę silników, będzie ona oferowana najpierw z silnikami benzynowymi o pojemności jeden osiem i dwa zero z układem Start and Stop Mazdy o nazwie iStop. Przede wszystkim nowa Mazda pięć pojawi się w Polsce jesienią, także jeszcze mamy kilka miesięcy oczekiwania. W tym roku obchodzimy dwudziestolecie Mazdy M X pięć w Europie. Z tej okazji Mazda Motor Europe przygotowała specjalną edycję jubileuszową M X pięć. I uwaga, trzeba się śpieszyć, ponieważ tych samochodów będzie tylko dwa tysiące. Także zapraszamy do salonów. Nie będzie jej co prawda w Polsce, ale na pewno w Polsce przygotujemy również specjalną edycję jubileuszową dla miłośników M X pięć, których z tego co wiemy jest naprawdę wielu.